Cześć, z tej strony Kacper Chojnacki, a w dzisiejszym odcinku odpowiem na wasze pytania to czy to. O takie pytania poprosiłem was na moim Instagramie, na który swoją drogą serdecznie zapraszam i dzisiaj odpowiem. Był naprawdę duży przekrój tych tematów, także jest na co odpowiadać. Także zacznijmy od pierwszego pytania, które zadał Mroko trzysta dziewięć. Skomentować na żywo na stadionie finał Euro czy finał Ligi Mistrzów? Ja bym wolał mimo wszystko chyba finał Euro. To są takie mecze międzynarodowe, które faktycznie są ciekawe, są emocjonujące. Przy okazji jest też ciekawszy doping moim zdaniem zawsze na tych finałach Euro, no bo ludzie się bawią i też sam klimat imprezy, jaką jest Euro, jest naprawdę fantastyczny, także na pewno finał Euro i to zdecydowanie, no do tego też bądź co bądź dążę. Kolejne pytanie, komentować Premier League czy Ekstraklasę? To też zadał Mroko trzy tysiące trzysta dziewięć, nie, trzysta dziewięć. No i tutaj tak, Ekstraklasę mimo wszystko. Lubię komentować Ekstraklasę, chociaż z drugiej strony zależy, jaki to jest mecz. Jeżeli to jest mecz, który komentuję po na przykład tygodniowej przerwie, to zdecydowanie Ekstraklasę, bo on mnie nie, nie znudzi, tak? Ale z kolei jeżeli to jest na przykład mecz, trzeci mecz z rzędu w trzeci dzień, no to już wolę chyba Premier League skomentować, bo tam po prostu wiem, że się nie znudzę, jakiegokolwiek meczu bym nie odpalił. I ostatnie pytanie od Mroko. Ronaldo czy Messi? W moim idolem zdecydowanie jest Ronaldo. No to jest mój jeden z ulubionych piłka-, jeden z najbardziej ulubionych piłkarzy i też liczę, że Polska wylosuje w Lidze Narodów Portugalię i uda mi się spotkać na żywo z Ronaldo. To by było coś naprawdę niesamowitego i no do tego będę dążył wbrew pozorom w tym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Tymczasem Puwalski Sebastian pyta, futsal czy piłka nożna? Do grania wbrew pozorom nawet czasami futsal. Ja lubię na sali grać, ale no mimo wszystko piłka nożna. No jednak wolę tradycyjną wersję tej dyscypliny. Kolejne pytanie od Wojtulo dwa dwa jeden. Komentowanie czy samo oglądanie? Myślę, że komentowanie. Generalnie to jest też powód, dlaczego zacząłem oglądać, dlaczego zacząłem komentować mecze ze stadionów, bo wcześniej jeździłem tylko na te mecze. Po prostu mi się to dosyć szybko znudziło, tak? A później, jeżeli jest to komentowanie, dochodzi taka adrenalinka, jesteś na żywo, więc wiesz, że musisz dobrze wszystko ogarnąć i to mi dodaje takiej adrenaliny. Lubię to, dlatego też komentowanie myślę zdecydowanie. Generalnie mało de facto oglądam piłki nożnej poza komentowaniem, chociaż to też jest taki dosyć e, kontrowersyjny temat, no bo są takie dni, w które mam więcej czasu, są takie dni, w których w ogóle nie mam czasu, więc wiadomo, zależy to od dnia i godziny. E, kolejne pytanie, tutaj widzę temat szkolny od Trips with Nina. E, matma czy polski?
Polski, polski, mimo wszystko, mimo wszystko ciężki wybór, ale e, myślę, że wolę już język e, polski. Kolejne pytanie od Zuzi numer dwadzieścia dwa, czy tam N R dwadzieścia dwa. Legia czy Lech? Moi drodzy, no pochodzę z Warszawy, nie mogę tu wybrać chyba nic innego niż Legię, także zdecydowanie Legia, ale spokojnie, nie przejawiam tego w swoich transmisjach. Natomiast zapraszam na Legijny Podcast, bo tam przejawiam gdzieś ten, te, ten fanatyzm do Legii i tam również zapraszam wszystkich kibiców Legii, którzy są na tym kanale. Jan Krzysztoń pyta, Manchester United czy Manchester City? No, ja osobiście wolę Manchester United. Nie lubię generalnie klubów zarządzanych przez szejków i to nie jest takie e, strasznie starodawne, stereotypowe. Po prostu Manchester United ma większą historię, grał tam Cristiano Ronaldo, a ja no, jestem gdzieś tam takim lekko fanboyem e, Cristiano Ronaldo, także e, no, zdecydowanie Manchester United. E, kolejne pytanie od Miki Bar, Zidane czy Beckenbauer? No, to są dwie różne pozycje, dwa różne tak naprawdę czasy, w których grali ci e, piłkarze. No ja wolę Zidana, bo też e, gdzieś tam e, lubię tego piłkarza, uwielbiam jego bramkę przeciwko Bayerowi Leverkusen, to jest fantastyczna e, rzecz. Też przygotowywałem materiał kilka miesięcy temu na temat e, Zidana, on pojawił się na kanale właśnie wtedy i e, pamiętam wtedy prześledziłem sobie jego historię, no i naprawdę to e, wyglądało bardzo, bardzo e, fajnie, także przejdźmy sobie już do kolejnych pytań. Teddy Dorro pyta, e, komentowanie meczy czy pisanie artykułów o piłce? No ja zdecydowanie wolę mówić, więc tutaj e, na pewno to będzie e, pisanie. E, kolejne e, pytanie Natalia Miron osiem siedem. Lepiej komentować ze stadionu czy z domu? No na pewno ze stadionu, to dodaje adrenaliny i też łatwiej się komentować, znaczy to jest pojęcie względem, bo technicznie na pewno ciężej jest ogarnąć ze stadionu, jednak w domu mam e, komputer, mam większe możliwości i tak dalej, nie muszę tego ogarniać jakby na nowo, tylko to już mam wszystko ustawione, a no na stadionie to, to jest ciężka sprawa, więc technicznie zdecydowanie wolę z domu, bo mogę to lepiej ogarnąć, ale z kolei na stadionie jest y, po prostu fajniej i łatwiej pod względem komentować, stricte to komentowanie, tak co ja mówię, e, bo wtedy są te trybuny, można grać taką ciszą po golu na przykład, no bo wiadomo, że wtedy się odzywa speaker, więc nie ma sensu, żeby coś mówił, bo i tak będziesz e, przekrzyczany. Kolejne pytania zadał Szyszko kropka p l. Kawa czy herbata? Herbata, herbata, zdecydowanie herbata, wolę herbatę, no to też mniej mnie uzależnia, ale lubię sobie na przykład wieczorem wypić herbatkę i, i to jest jak najbardziej super sprawa. Autobus czy tramwaj? I tutaj w kontekście Warszawy jest ciekawa sprawa. Wbrew pozorom wolę tramwaje. Po pierwsze, to już pomijając to, że nie ma tam korków, tak? E, to już, to już jest malutki argument, ale ja lubię tramwaje, bo one przynajmniej w mojej części Warszawy, no jeżdżą po takich strasznie nietypowych i nie, niestandardowych miejscach i dlatego też e, bardzo lubię, szczerze mówiąc, e, tramwaje. E, kolejne pytanie, Kapitan dziewięć zapytał, mecz Lecha czy Zagłębia Lubin? No, Tutaj na razie Wam nie mogę jeszcze w stu procentach zdradzić, na, jak, na której z tych drużyn mecz pojadę w trakcie rundy wiosennej, więc na razie e, po cichutku. Natomiast kolejne pytanie e, to będzie frytki czy pizza? I tutaj to pytanie zadał Jakub Węgiel. Pizza, pizza zdecydowanie jeszcze jest, jak jest dobra, ja mam jedną taką fajną e, pizzerię obok, e, znaczy w pobliżu swojego domu e, i jest naprawdę fantastyczna, także zdecydowanie e, pizza. Liverpool czy Manchester United? No tutaj ciężko, chyba mimo wszystko i Manchester United. No jednak lubię, mówię, no jestem takim fanboyem Cristiano Ronaldo, więc muszę tutaj wolić, e, woleć Manchester United. Natomiast kolejne e, pytanie to jest e, Arka czy Lechia? Kto rządzi w Trójmieście? No i ja Wam powiem, że na to pytanie nie odpowiem, bo de facto się w to nie angażuję. Jakby <laughs> to gdzieś sobie tam jest z boku, w tym momencie nawet właściwie w pierwszej lidze, więc no nie wypowiem się na ten temat, bo nie mam jakiejś dogłębnej wiedzy w tym temacie. E, natomiast tak, no byłem na meczu Arki Gdynia na żywo, no i nie ukrywam, stadion mają fajny, e, przyjemnie to, przyjemnie to wyglądało. Także, także no ciężko, ciężko. Mogę po fa- jeszcze ten e, fan, e, sklep fanowski, tak, Arki Gdynia był naprawdę bardzo fajny, więc no, de facto chyba Arka, ale, ale nie angażuję się jakoś bardzo w ten konflikt. Natomiast ostatnie pytanie tytułowe. Barca czy Real? Barcelona czy Real Madryt? I Real Madryt. Real Madryt, moi drodzy. Ja wolę Real Madryt. Jestem takim mini fanem, takim sympatykiem, można tak to nazwać, Realu Madryt. Kiedyś to zdecydowanie lepiej, mocniej wyglądało, no ale ja Real Madryt lubię tak naprawdę przez kilku niektórych piłkarzy, tak jak e, chociażby Cristiano Ronaldo, ten duet z Marcelo jego, e, czy też e, oczywiście James Rodriguez, który był takim moim pierwszym ulubionym piłkarzem, co jest dosyć e, niestandardowym wyborem też e, generalnie Real Madryt to nie był standardowy wybór, bo kiedy ja oczywiście gdzieś tam dorastałem, wchodziłem w ten świat futbolu, no to e, wtedy to Barcelona królowała w El Clasico, a Real przegrywał, a ja po jednej z porażek bodajże cztery do dwóch, e, wtedy polubiłem bardzo Real Madryt, także Real, ale też pamiętajcie w kontekście tych tutaj moich wyborów klubowych i tak dalej, to w żadnym stopniu się nie przejawia na moich transmisjach, na moich odcinkach, w tym co mówię, bo staram się zawsze być obiektywny i na pewno to nie ma na mnie wpływu i ci, co są na live'ach regularnie, to dobrze to wiedzą. Natomiast na dzisiaj to by było już na tyle. Dziękuję Wam za obejrzenie do końca. Jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał, ponieważ lecimy po trzy tysiące subów, a za dziś już Wam dziękuję. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!